Cześć kochani, witajcie już na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd nowości kosmetycznych, także jak zawsze, jeśli jesteście zainteresowani, no to zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać światło, ponieważ dzisiaj jest tak piękna pogoda i trochę wali mi po prostu słońcem po oczach, ale nie mam innego fajnego miejsca, żeby po prostu nagrać ten film, żeby było dobre oświetlenie, ale żeby po prostu z nim też nie przesadzić, więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Trzymam już tu w dłoni pierwszy produkt, który myślę, że nawet w tym słońcu będzie się lepiej prezentował, a mówię tutaj o rozświetlaczu z Rare Beauty i ja mam odcień Flaunt i jest to odcień taki złoty i myślę, że dużo osób pewnie boi się tego koloru, bo jest on, wiecie, no jest po prostu taki troszeczkę ciemniejszy e, niż jakiś złoty czy srebrny. E, natomiast no ja go kupowałam z myślą właśnie już o wiośnie, lecie. Ja i tak zawsze używam bronzera, więc wiecie, ten policzek i tak jest troszeczkę ciemniejszy, więc stwierdziłam, że e, złoty rozświetlacz e, to będzie właśnie takie uzupełnienie całości i będzie mega ładnie wyglądać e, na lato. E, I już Wam go tutaj e, zesłoczuję. O, i w słońcu wygląda on super. I jak możecie zobaczyć, no on ma właśnie taki troszeczkę e, kolor. E, ale no powiem Wam, że prezentuje się ten rozświetlacz po prostu e, świetnie. Jestem bardzo z niego e, zadowolona. Powiem Wam, że no wygląda po prostu bosko i wygląda on po prostu jak, jak mokra skóra. E, Także mega jestem zadowolona z tego produktu i też fajnie się e, utrzymuje, bo ten produkt no jest lekko zastygający, to nie jest taki tłusty rozświetlacz, który e, po prostu zaraz Wam e, spłynie z twarzy. Także jeśli ktoś poszukuje rozświetlacza na sezon letni, no to ten to jest strzał w dziesiątkę. I powiem Wam, że ja kupiłam wersję miniaturową i mamy tutaj dwa i pół mililitra i myślę, że starczy mi on spokojnie nawet do końca roku, do końca roku. E, to nie, że to tylko na sezon letni, ponieważ dwa i pół mililitra płynnego rozświetlacza to jest naprawdę sporo, więc wiecie, ja prasowany rozświetlacz już chyba katuję z parę lat i to pełnowymiarowy, więc dwa i pół mililitra na rozświetlacz, gdzie dajemy go tutaj, wiecie, tylko na szczytach y, kości policzkowych, to jest naprawdę masa produktu, więc stwierdziłam, że wolę sobie kupić mniejsze opakowanie i na przykład dokupić sobie jeszcze jakiś inny kolor, albo na przykład e, róż też w takiej wersji mini. Ja też tego produktu właśnie nie używam codziennie, tak jak mówię, kupiłam go pod kątem e, lata, e, ponieważ no mam jeden właśnie rozświetlacz w swojej kolekcji i to jest rozświetlacz z Mary Lou i on jest taki szampański. E, on też jest mega piękny e, i uważam, że ten rozświetlacz jest troszeczkę zapomniany I na tle wszystkich nowości, które są tak bardzo promowane, uważam, że on naprawdę, no on naprawdę jest na wysokim miejscu, więc nie wiem, czemu troszeczkę poszedł do lamusa, ale rozumiem, że no wiecie, wychodzą nowości i, i każdy chce mieć jakiś nowy produkt, natomiast uważam, że ten produkt z Mary Lou jest naprawdę świetny. Ale wracając do tego rozświetlacza, to mega Wam go polecam właśnie od, w odcieniu tym złotym Flaunt. Chciałam w ogóle kupić jeszcze ciemniejszy, niestety nie był on dostępny, więc zdecydowałam się na ten i naprawdę nie żałuję. E, jeszcze stwierdziłam, że pokażę Wam może go na poliku, jak on się prezentuje. Oczywiście mam go teraz nałożonego, natomiast e, dołożę go po prostu więcej, bo wiem, że w kamerze to po prostu inaczej e, może wyglądać, a że mamy dzisiaj korzystne słońce, jeśli chodzi o rozświetlacz, e, to po prostu Wam zaprezentuję, jaką ładną taflę on e, robi. Mam nadzieję, że widać, bo ja dzisiaj średnio widzę, jeśli chodzi o podgląd, przez to, że oślepia mnie po prostu światło, więc a Was pewnie rozświetlacz teraz oślepia, mam nadzieję. Idąc dalej, e, chciałabym Wam pokazać trzy lakiery hybrydowe, z tego względu, że ja po prostu hybrydy wykonuję w domu sama, dlatego też no, czasem dokupuję sobie e, nowości. E, I mam tutaj dwie totalne nowości, nie tylko u mnie, ale całkowicie jakby o markę Indigo. E, i jeden produkt, który u mnie jest nowością, ale generalnie nowością nie jest. E, I może zacznę właśnie od tej mniej ekscytującej e, chwili dla wszystkich, e, a dla mnie bardzo. Jest to top z Indigo Wet Look Gel Shine i jest to po prostu zwykły top coat, który, wiecie, powinien tak trochę być bardziej błyszczący niż zwykły top z efektem żelu, bo paznokcie żelowe, wiecie, zawsze trochę bardziej się błyszczą. I top jak top jest mega fajny, faktycznie fajnie on nadaje taki połysk, natomiast jedyny minus to jest taki, że trzeba go przecierać właśnie cleanerem, ponieważ jest to top, który zostawia warstwę dyspersyjną, czyli tą lepką warstwę, ten efekt uboczny utwardzania tego produktu w lampie, ale co do samego produktu i efektu, no to nie mam tutaj oczywiście nic do zarzucenia. I przechodząc właśnie do tych kolejnych dwóch lakierów, to wspomnę, że są to obie bazy mineralne, czyli są to odcienie jasne, są to odcienie takie delikatnie mleczno-różowe, czyli idealne dla mnie. I pierwszy kolor, jaki mam, to jest kolor Pop Sugar i jest to odcień oczywiście mleczno-różowy, tak jak powiedziałam, natomiast główną zaletą są tutaj kolorowe drobinki różowo-żółte i powiem Wam, że no na lato jest to coś świetnego, fajne urozmaicenie takiego, wiecie, klasycznego manikiru, jeżeli ktoś lubi naturalne bardzo paznokcie.
a chciałby jakkolwiek zaszaleć z jakąś taką minimalną stylizacją e, swoich paznokci, e, to naprawdę polecam właśnie e, sięgnąć po, nie mówię, że konkretnie ten kolor, ponieważ na stronie Indigo były jeszcze inne kolory tych drobinek, e, chyba z sześć różnych, więc jest naprawdę w czym wybierać, natomiast e, no, uważam, że jest to fajne urozmaicenie manikiru, jeżeli ktoś nie lubi e, właśnie całych paznokci na kolorowo, to takie delikatne, e, kolorowe kropeczki, które wiecie, nie trzeba już malować samemu, bo to też trzeba podkreślić, że, e, no, że jest to dużo szybsza e, opcja. E, tylko te e, kropeczki już są zanurzone w tej bazie, nakładacie tylko, wiecie, dwie warstwy, czy no ile tam potrzebujecie. E, ja nakładam zawsze dwie, bo w zupełności mi to wystarczy. E, I paznokcie są gotowe i efekt jest naprawdę świetny. E, ja jak miałam zawsze pomalowane tym lakierem, gdzie są białe kropeczki, to zawsze się ludzie pytali, co mam na paznokciach. I jeśli chodzi o ten kolor, no to wiecie, myślę, że, że ten kolor będzie robił jeszcze lepszy efekt wow, ponieważ no to połączenie żółtego z różowym, no to wygląda naprawdę ładnie. I jeśli chodzi o tą drugą bazę, to tak, jest to również baza, natomiast tutaj już nie mamy drobinek, mamy bardzo drobniutki srebrny brokacik. Nawet nie wiem, czy mogę to nazwać brokacik, ponieważ no jest to po prostu taki no mega drobniutki pyłek. Zresztą no zobaczycie sobie tutaj na, na podglądzie. Natomiast no jest to równie piękny kolor i w słońcu ten kolor również pięknie wygląda. Paznokieć wyg- wygląda na taki, wiecie, mega czysty, zadbany. Jest on zrobiony i wiecie, niby jest to bardzo prosty manikir, natomiast no zawsze coś tam się rzuca w oko. W ogóle uważam, że ten kolor, e, nie powiedziałam, jaki to jest kolor, to jest kolor, kolor Flash i uważam, że ten kolor e, jako lakier ślubny to jest e, strzał w dziesiątkę, e, a na co dzień no to wiecie, to już w ogóle bomba. Kolejny produkt, jaki mam Wam do pokazania, to jest serum z Bielendy i to jest serum ujędrniające peptydowe, ujędrniająco wygładzające, warto wspomnieć. I powiem Wam, że to serum faktycznie takie jest. Ja rzadko używam kosmetyki z Bielendy, natomiast to naprawdę fajnie mi się sprawdza. Wydawało mi się, że wiecie, te produkty są takie niezbyt y, warte jakiejś specjalnej uwagi. Y, natomiast jak zaczęłam y, używać to serum, ja to serum też y, dostałam, y, natomiast sprawdza mi się ono naprawdę świetnie y, i jako serum pod makijaż, y, i jako serum na noc. Y, naprawdę świetnie się sprawdza, fajnie tą skórę tak otula. Ono nie jest tłuste, ale fajnie tak Fajnie nawilża skórę i ono aż tak bardzo, nie chcę powiedzieć, że ono się nie wchłania do końca, natomiast jak nakładacie sobie to serum na twarz, ono ma dosyć lekką konsystencję, natomiast no jak nałożycie sobie je na skórę, to po prostu czuć, że ta buzia jest po prostu, wiecie, taka, no jest nawilżona i czuć, że po prostu coś na niej jest, ale to nie jest coś złego i makijaż również na tym trzyma się bardzo fajnie, to nie jest tak, że makijaż Wam spływa, bo tak jak powiedziałam, to serum nie jest tłuste, ale no po prostu czuć, że ta skóra jest taka, wiecie, pełna, no nie jestem w stanie Wam tego inaczej wytłumaczyć. Naprawdę jest świetne i tak jak nie byłam przekonana specjalnie do produktów Bielendy, tak to serum naprawdę mnie zachwyciło. I szczególnie właśnie polecam je dla osób, które mają cerę suchą, ale również cerę mieszaną, ponieważ ja jestem właśnie posiadaczką cery mieszanej, czyli przetłuszcza mi się strefa T, a policzki są takie w miarę suche. Natomiast no to sprawdza mi się mega fajnie. Jak możecie zobaczyć, no jestem dopiero tutaj na początku, ale no już tak z dwa tygodnie sobie to serum używam. I co ważne, to serum również mnie nie zapycha, co jest na duży plus, także jako produkt drogeryjny to naprawdę mega, mega polecajka. Kolejny produkt, jaki mam Wam do pokazania, to jest bronzer z Fenty Beauty i jest to odcień Mocha. I powiem Wam, że jeśli chodzi o odcień, oczywiście Wam go tutaj zesłuczuję, to jest on taki... To jest taka mieszanka chłodnego odcienia z ciepłym odcieniem, nie jestem w stanie Wam go do końca zdefiniować. Natomiast na twarzy wygląda on bardzo ładnie i jeśli chodzi o utrzymywanie, to też daje radę, ponieważ nie jest on bardzo tłusty. Mój poprzedni bronzer, jaki miałam z Kiko i mam jeszcze końcówkę, natomiast już zabrałam się za używanie tego, ponieważ ten bronzer dostałam i wiecie, od razu się zabrałam za testy. Natomiast ten z Kiko był bronzerem tłustszym, przez co tak fajnie się nie utrzymywał jak ten, ponieważ ten jest bardziej suchy, ale bardzo łatwo się z nim pracuje, bardzo ładnie się go blenduje i fajnie się wtapia w skórę. Także jeśli chodzi o to, no to to jest duży plus, ponieważ no jak bronzer jest tłusty, no to niestety utrzymywanie tego bronzera, okej, on w pierwszej godzinie wygląda super, ponieważ wiecie, policzek jest taki fajny, smooth, e, troszeczkę, wiecie, nawet czasem nie trzeba używać rozświetlacza, ponieważ ten policzek po prostu jest taki, wiecie, fajny, mokry, natomiast na utrzymywanie tego produktu daje wiele do życzenia. E, nawet jeżeli ten produkt przypudrujecie, no to, a jeszcze jak macie cerę tłustą, e, no to będzie Wam on zjeżdżał po prostu bardzo szybko. E, Dlatego już wiem, że tego typu produkty są dużo, dużo lepsze.
żeby wybierać właśnie bardziej suche produkty, które sprawdzą się po prostu Wam na cały dzień i żeby ten makijaż po prostu utrzymywał się, wiecie, chociaż te osiem godzin, czyli te osiem godzin, gdzie zazwyczaj siedzimy w pracy, a później ochoczo zmywamy makijaże. Natomiast no mówię, osiem godzin, no to wiecie, to jest taki czas bardzo pożądany i zazwyczaj produkty, które powinny się utrzymywać, no to taki czas dają radę i ten produkt serdecznie Wam polecam, jeżeli ktoś się na niego czai. I ostatni produkt, jaki mam Wam do polecenia, to jest róż od Eveline. I o tym produkcie już internet bardzo huczał, jeśli chodzi o YouTube'a, jeśli chodzi o TikToka, chyba wszędzie już był. Natomiast no, ja jeszcze nie miałam nigdy okazji po niego sięgnąć, dopóki go po prostu nie dostałam od, od przyjaciółki i powiem Wam, że naprawdę podpisuję się pod tymi wszystkimi dobrymi opiniami, jakie można było słuchać, słyszeć na jego temat w internecie. Ja mam go w odcieniu... Oczywiście zawsze odcień, jestem nieprzygotowana z odcieniem i nawet nie wiem, gdzie go szukać. Wonder Match, nie, Boże, to jest zero trzy. I jeśli chodzi o ten kolor, to naprawdę ładnie się wtapia. W ogóle z tym bronzerem to super się łączy, a jeszcze z tym rozświetlaczem to jest trio idealne. Powiem Wam, że tu kolejnym plusem, podobnie jak z tym bronzerem, jest to, że ten produkt po prostu zastyga i nie jest tłusty. Mój poprzedni róż to był znów róż w sticku i był on tłusty i jego utrzymywanie po prostu dawało wiele do życzenia. Jeśli chodzi o ten produkt, no to jest to produkt po prostu dłużej utrzymujący się. Jest to produkt, który chociażby delikatnie zastyga i jest dużo po prostu bardziej suchy. Więc jeżeli szukacie produktów, które chcecie, żeby Wam się utrzymywały nieco dłużej, to no nie wybierajcie po prostu tych tłustych kosmetyków. No chyba że macie cerę suchą i takie produkty u Was się sprawdzają, natomiast no ja mam cerę mieszaną i nie do końca te produkty po prostu u mnie siedzą. Mimo że wiecie, kolory i formuła sama w sobie była naprawdę przyjemna, tak, no niestety jeśli chodzi o utrzymywanie tych poprzednich właśnie produktów kremowych, które używałam, no to no niestety była troszkę słabsza, ale jeśli chodzi o ten róż, no to naprawdę mega polecam osobom, które jeszcze po niego nie sięgnęły. Nie wiem jeszcze, jakie są inne kolory, szczerze mówiąc, bo no z tego jestem mega zadowolona i tak jak mówiłam, łączy mi się ładnie z całą resztą kosmetyków, które aktualnie używam. Także jeśli ktoś szuka różu, na który nie trzeba wydawać, wiecie, pół wypłaty, a mieć równie ładny efekt co tych z Sephory czy z Douglasa, no to serdecznie polecam rozejrzeć się właśnie za tym różem. Kochani, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że tego typu filmik Wam się podobał. Dawno nie było filmu takiego u mnie na kanale, ostatnio były same vlogi, także jeśli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!